Cześć, dzień dobry. Przywitasz się, Niko? Powiesz hi? <laughs> Wstydzisz się, co? O, jak ty, Filip, stukasz. Bawicie się razem, Niko? Tak? Mo- <laughs> To chyba, Niko, znaczy, że Filip chciałby tory z tobą ułożyć i jeździć pociągiem. No, zobacz. Filip ma pociąg. Ciuchcie w ręku. Może byśmy stworzyli tory, co? Będziecie jeździć pociągiem? Tak? Ja was, kochani, witam w pierwszym vlogmasie. Dziękuję za autko. Po- Policja, tak? Będziesz się bawić? No to proszę bardzo. Ja się idę ubrać, tak chłopaki? Robimy śniadanie i zaczynamy pierwszy vlogmas. Witam się z wami już oficjalnie w kolejnym vlogmasie. Wybaczcie, że tak dziwnie stoję, ale nie mam was jak inaczej ustawić. Może jeszcze trochę przykręcę. O tak, może nie będzie światło szaleć ze względu na okno. Wybaczcie moje sterczące <laughs> anteny. Przed chwilą, e, jak chłopcy jeszcze spali, e, brałam prysznic, myłam głowę i niestety, ale po tym olejku, tej mieszance olei, które piję, włosy mi tak szybko rosną i mam pełno takich baby hair i ja nie jestem w stanie, wybaczcie, ale nic z tymi włosami e, zrobić. A dzisiaj jest plan taki, postaram się jakoś przy... O, może, może uda mi się złapać je opaską. To by nie był głupi pomysł, więc może nie będę tak dzisiaj dziwnie wyglądać. E, co chciałam powiedzieć? Właśnie się wybiłam z rytmu. Aha, że chciałabym dzisiaj mieć spięte włosy, bo dzisiaj czeka mnie mnóstwo roboty, ale o tym za chwilę. Um, dlatego też będzie mi wygodniej w spiętych, no ale jak widzicie, sterczą mi antenę. E, przyszedł przed chwilą pan listonosz z dwiema paczkami. Pomyślałam sobie, że otworzymy razem, bo są to paczki z Vinted. Raz na jakiś czas sobie tam zaglądam e, i mm, czasami mi się uda czy coś znaleźć, czasami nie. Ostatnio pierwszy raz wam pokazałam haul z Vinted, bo wcześniej niczego takiego nie nagrywałam. Um, może jak uzbieram znowu trochę rzeczy, to wam pokażę w styczniu albo w lutym, zobaczymy. W każdym razie przyszła, przyszły dwie paczki i otworzymy sobie, zobaczymy, co to właściwie jest. Na pewno zakupiłam jakieś tam dwa chyba sweterki zimowe, bo mówiłam wam, że mam jeden. Ostatnio udało mi się kupić jeden szary z Superdry'a za sześć euro. Natomiast no dwa swetry na zimę to jest trochę mało, szczególnie, że dzisiaj spadł u nas pierwszy śnieg. Co prawda już zdążył stopnieć, ale jak tak wcześnie pojawia się śnieg, to możliwe, że cała zima będzie śnieżna, więc zobaczymy. Nie umiem otworzyć tej paczki, wybaczcie. W każdym razie pierwsze co widzę to jest taka narzutka, taki żakiet. Bardzo chciałam mieć brązowy, taki koniakowy żakiet, karmelowy, nawet nie wiem jak ten kolor nazwać, żeby mi do wszystkich moich t-shirtów pasował, żebym go mogła nałożyć tak do adidasów i do t-shirtu, ale żeby wyglądać bardziej elegancko. I zdecydowałam się No nie wiem, muszę to najpierw przymierzyć na coś takiego. On ma taki specyficzny materiał. Mam nadzieję, że to nie będzie zbyt babcinie na mnie wyglądać. W ogóle tu nie widać. Może o, w tą stronę. O. Coś takiego z kieszeniami. Czy to są atrapy kieszeni? Nie, ma kieszeni. To, o, całkiem głębokie. Więc sobie za chwilę przymierzę. E, obiecałam Wam też w tym ostatnim haulu z vinted, że Wam pokażę te rayban, które udało mi się, e, które udało mi się kupić. Więc też Wam je pokażę. Dobra, ja na pewno się będę męczyć z tą kolejną paczką, więc e, otworzę ją i pokażę Wam zaraz, e, co jest w środku. Ta pierwsza narzutka, która przyszła, to jest coś takiego. O, rękaw trzy czwarte. Do tego t-shirtu jak znalazł, jeszcze jakbym miała dżinsy e, i ten t-shirt włożony w dżinsy, cześć Niko, i do tego jakieś e, półbuty, myślę, że fajnie by to wyglądało. Fajnie, że są głębokie kieszenie i w ogóle widzę, że wypadałoby przetrzeć lustro, bo tu jakaś smuga się przy ostatnim <laughs> myciu zrobiła. No więc coś takiego. O, i ta druga rzecz, która przyszła, to też jest taka narzutka, ale już nieco dłuższa, zaraz Wam pokażę. A ta druga wygląda tak. Też ma solidne, głębokie kieszenie, więc dużo mi się w nich zmieści. Ja Wam za chwilę na zbliżeniu też pokażę ten materiał. I ja mam jeden rękaw długi, bo chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądać, a drugi mam taki na trzy czwarte. Chyba na ten trzy czwarte podoba mi się bardziej. Natomiast można nosić i tak, i tak, bo ogólnie ta narzutka ma długi rękaw. Widzicie, jest dosyć długa za pupę. No świetna, mega mi się podoba i ten materiał jest bardzo ciekawy. Fajnie, że ten kolor jest taki niejednolity, tylko taki ciemny i jasny beż. Chyba coś takiego. Nie wiem, nigdy nie byłam dobra w opisywaniu kolorów. O, więc takie dwie rzeczy na vinted za jakieś kilka euro dosłownie udało mi się kupić. No więc teraz jak będzie jakaś bardziej elegancka okazja, będę musiała na jakieś zebranie do przedszkola iść czy coś, to już mam co <laughs> założyć na siebie, bo tak zawsze śmigam ciągle na tak bardzo sportowo. Jedyne co, to muszę sobie porządnie te dwie narzutki odprasować, żeby tutaj te klapy się tak ładnie układały. No i myślę, że naprawdę fajny zakup. Przeniosłam się tutaj przy oknie, żeby Wam pokazać dokładnie, jak ten materiał wygląda. Niestety powycinane są metki, ale przypuszczam, że coś tutaj musi być um, z poliestru. Nie wiem, tak przynajmniej na dotyk, ale ciężko mi stwierdzić. Natomiast fajny jest ten materiał, że on jest taki niejednolity, że jednak jest tutaj ten wzór. O, coś takiego. Zrobiliśmy sobie przed chwilą z Niko sok pomarańczowy, wycisnęliśmy. Ostatnio ktoś też mnie pytał o tą naszą wyciskarkę wolnoobrotową, natomiast nie pamiętam, pod jakim filmem to było, więc jak nie zapomnę, zostawię Wam linka do tej naszej wyciskarki w opisie pod filmem dla tych, co są zainteresowani. A ja teraz Już będę się wyłączać e, i zabieram się za <laughs> robotę. Czeka mnie odkurzanie całego dywanu i kanapy, a potem będę prać i dywan, <laughs> i kanapę, bo przy moich dwóch chłopcach ta kanapa po prostu bez przerwy ma jakieś plamy. Ciągle się coś wyleje albo coś spadnie chłopcom na kanapę e, i ona wygląda tragicznie, e, więc staram się to robić regularnie i dzisiaj właśnie mnie to czeka. Tu już a, e, nie Alex, tylko Niko. Niko już e, <laughs> przygotował tą naszą myjkę Kärcher, czeka.
I remember Christmas as a child, waking up to all those smells.
Zrobiłam obiad, trzeba się trochę posilić, bo przed nami najlepsza robota, czyli strojenie choinki. Niko już się nie umie doczekać i obiecałam mu, że zrobimy to dzisiaj. Trochę wcześniej, ale my w sumie jedziemy też do Polski na urlop, więc będziemy się przynajmniej mm, cieszyć tą choinką troszkę wcześniej i dłużej. Dobra, nie przedłużam. W każdym razie mam tutaj pomysł dla Was na obiad. Makaron z sosem pomidorowym, do tego są kolorowe pomidorki pokrojone na połówki, mozarella i pesto. I taki szybki obiad, dosłownie, nie wiem, w dziesięć minut.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Nie do buzi. Tu wsadź do środka. No, wrzucaj do środka, żeby tata miał. Tam trzeba lepiej wsadzić. No, okej. Nie. Po jednym, zobacz. Jeden tu, jeden tu. Nie? Zobacz, tu ci jeszcze brakują. Tu masz jeszcze, tam wrzucaj. Nie? To już mamy. Brawo, no. Tak.
And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss it.
Mama.
In Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh.
Jestem zmachana, ale udało się. Powiem wam, że im Niko jest starszy, tym trudniej jest z nim ubrać choinkę, ale mamy to. Teraz zauważyłam, że chyba jakiś inny program mam włączony na światełkach, bo nie do końca mi się podoba, jak miga. Nie wiem, muszę to jeszcze wybadać, bo co roku zapominam, na którym programie mamy włączone lampki, bo mamy dwa rodzaje, jedne, które świecą stale, a drugie, które mają różne programy. O, idzie kierownik i w ogóle widzę, że się znowu światło zmieniło. Już wam mówiłam, że trzeba będzie koniecznie... Co się stało? Koniecznie nowy aparat kupić, bo widzę, jakaś pomarańczowa jestem. B T?
Nie kocha ten pampers.
Aha, Niko bez pampersa chodzi. Zrobimy box? Idziemy? Ubrać pampers? No, na rowerku bez pampersa to raczej ciężko, co? Ubierzemy pampers. Dobra, obowiązki wzywają, za chwilę wam pokażę choinkę, jak tutaj ogarnę Niko. W ogóle Filip już widzę się dorwał do candy cane i już jedno leży na ziemi, więc muszę ratować sytuację. No, Filip, jak widzicie, bawi się tym candy cane, Niko dorwał telefon, a ja wam pokażę naszą choinkę, która <laughs> wygląda co roku tak samo. Chociaż w tym roku dodaliśmy trochę więcej ozdób. Mam wrażenie, że w tamtym roku było bardziej biednie, że jakaś taka była łysa. Jak ją ym, rozkładałam, jak potem chowałam wszystkie ozdoby, to mówię, kurczę, mało ich było, więc w tym roku dołożyliśmy, żeby było bardzo dużo. Jest niesamowicie świecąca, bo mamy właśnie dwa komplety lampek. One tak migają w różny sposób, tam są różne opcje. Natomiast ja lubię, jak one tak delikatnie, tak jakby widzicie, błyszczą, coś takiego. Szczególnie, że mamy trochę takich lampek a la kula dyskotekowa i z brokatem. Nie wiem, gdzie one się pochowały, nie widzę. O, tu jest na przykład taka złota z brokatem, więc one się fajnie z tymi światełkami migoczącymi też mienią. No, w tym roku zdecydowaliśmy się na czerwoną gwiazdę. Niko jak zwykle zakładał. Jak Filip podrośnie, to pewnie będzie wojna, kto będzie zakładać choinkę, choince gwiazdę. Widzicie, już wariuje. I nie wiem czemu, ale strasznie się kolory zmieniają, więc aparat niestety, ale już leciwy robi swoje. No i cóż, tak ona wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba również tak jak nam. I zanim się jeszcze z Wami pożegnam, przypomniała mi się jedna z rzeczy, tego nie bardzo wiem. Może tak sobie postawię aparat trochę nisko. Moment, może. Może na kominek jak Was postawię, będzie troszkę wyżej. I tracę ostrość, ale no cóż, musicie mi wybaczyć. A na kominku też nie chcę stać, bo jest trochę krzywo. No mam nadzieję, że się nie obrazicie za ten krzywy kąt, ale chciałam Wam pokazać e, te raybany, które przyszły. Mm, one przyszły tego samego dnia, jak nagrywałam haul z Vinted i nie, niestety, ale nie zdążyłam Wam pokazać.
W pudełku tym, w opakowaniu oryginalnym, więc fajnie mam je gdzie przechowywać. I ja mówiłam Wam, że się zdecydowałam na model Erika. To jest dosyć klasyczny model, ale nie taki najbardziej e, klasyczny. Czarne szkła, one są cieniowane, u góry są bardziej ciemne i pokażę Wam, jak one na mnie wyglądają. Byłam też u optyka, żeby mi bardziej tutaj zagiął te końcówki, żeby okulary mi lepiej siedziały, że jak ruszam głową, to żeby mi nie spadały. I to jest, jest właśnie ten model Erika. Myślę, że taki dosyć dziewczęcy. One są dosyć duże, ale ja już jestem przyzwyczajona do noszenia takich dużych okularów, no bo noszę na co dzień okulary. Teraz też ostatnio zmieniłam okulary po pięciu latach w końcu. Z tych czarnych przeszłam na zdecydowanie bardziej jasne i czuję się o wiele lepiej w takich jasnych. Mam wrażenie, że wyglądam tak bardziej świeżo i nie wiem, na bardziej wypoczętą, a te ciemne mnie tak rzeczywiście przyciemniały i wyglądam, jakbym była niewyspana, szczególnie z moimi wielkimi cieniami pod oczami, bez makijażu. E, więc tak, więc tak one wyglądają, właśnie te Ray-Bany. Bardzo się cieszę. Mówiłam Wam, że one regularnie hmm, chyba na Zalando kosztują sto trzydzieści pięć euro. Ja zapłaciłam siedemdziesiąt pięć, więc fajna obniżka. W sensie no one są używane, natomiast wyglądają jak nowe, więc cieszę się, że udało mi się je kupić. No i to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Muszę się rozkręcić. Mam nadzieję, że pierwszy film Wam się w grudniu spodobał. Też nie obiecuję, ile będzie vlogmasów, na pewno nie będzie ich codziennie, bo też chciałabym nagrywać inne filmy, bo wiem, że nie każdy jest tutaj na kanale ze względu na vlogi. No ale też nie chciałam tych, co, co lubią vlogi, zostawiać bez tego typu filmów, więc będzie trochę vlogmasów, trochę jak zwykle innych filmów, więc mam nadzieję, że w grudniu każdy znajdzie coś dla siebie. Ja się żegnam, idę do moich chłopców, bo oni tutaj coś urzędują. Filip dalej zajęty tym samym, a Niko? Gdzie jest Niko? A Niko tu koło mnie z telefonem. Gdzie on jest? Tu. Nie zwróciłam uwagi, że on jest tuż pod moimi nogami. O, będę trzymać, żeby nie było aż tak krzywo, więc ja się będę na dzisiaj z wami żegnać. Przypomniała mi się, kochani, jeszcze jedna rzecz, że nie otworzyliśmy dzisiaj kalendarza adwentowego, a mam. Zdecydowałam się na kalendarz z herbatami marki Cupper. To są jakieś bioherbaty. dwadzieścia cztery sztuki, natomiast każda jest dwa razy w kalendarzu. Dla jednych plus, dla, dla drugich minus. Ja się cieszę, bo jeżeli jakiś smak mi będzie wyjątkowo smakować, no to będę się cieszyć, że pojawi się on w kalendarzu raz jeszcze. Otwieramy w ten sposób. O, tak się go rozkłada. Fajna grafika. No i tutaj jakoś tak właśnie, żebym ja teraz tego nie zepsuła. Aha. Jest takie po prostu, o, okienko. Natomiast tu jest tu wszystko tak wymieszane, że ja i tak nie wiem. O, jest.
Myślałam, że będę wyciągać jakąkolwiek, ale okazuje się, że one są podpisane, że w sensie mają numer. O, i to jest, zaraz sobie z, mm, wstawię wodę, ale to jest, moi drodzy, cytryna i imbir. O, fajnie, bo trochę jakoś mi się tak teraz chłodno zrobiło. Niko ogląda Grincha, tą wersję animowaną na Amazon Prime, bo sobie aktywowaliśmy, mieliśmy jakiś tam trzydziestodniowy okres próbny plus później jest jakiś bardzo duży rabat, więc stwierdziliśmy, że wypróbujemy. Mamy Netflixa, natomiast stwierdziliśmy, że właśnie zobaczymy, wypróbujemy i najwyżej zostaniemy dalej przy Netflixie. Wybaczcie, wyładowała mi się bateria, trochę podładowałam i zdążyłam już sobie e, zaparzyć tutaj tą herbatę. Zaraz będę torebkę wyciągać. No i chciałam wam powiedzieć tylko tyle, że właśnie oglądając Niko Grincha troszkę zmarzłam, więc mam nadzieję, że mnie tutaj ten imbir tak fajnie rozgrzeje. Więc jeszcze raz żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.